Włoska mistyczka Natuzza Evolo, prawdopodobnie źle wymawia jej imię i nazwisko, ale to nie jest istotne, powiedziała kiedyś, że kiedy zobaczyła Pana Jezusa własnymi oczami, to stwierdziła, że każda osoba, każda osoba, która by zobaczyła tego Pana Jezusa, którego ona zobaczyła, zakochałaby się w nim, ponieważ jest tak piękny. Opowiadała o jego oczach, o tym, jak po prostu wygląda. I pamiętam, że gdy czytałam książkę i natknęłam się na ten fragment, to porównywałam ten opis do mojego własnego doświadczenia spotkania Jezusa. Bo też wielokrotnie zdarzyło mi się, że Pan Jezus dawał mi zobaczyć swoją twarz. I ja najczęściej widziałam twarz Pana Jezusa z tego obrazu Faustyny, tego typowego, wiecie, wizerunku, który jest podpisany Jezu, ufam Tobie. Czasami widziałam całą twarz Jezusa, czasami widziałam całą Jego postać, czasami widziałam tylko Jego oczy i miałam takie wrażenie, że spojrzenie Jezusa przenika mnie do kości, do szpiku kości, że, że On mnie prześwietla, że nie ma w moim życiu, w moich myślach, w mojej przeszłości niczego, o czym Bóg by nie wiedział. Ja wiedziałam, że ja jestem znana od A do Z przez Boga. To spojrzenie było z jednej strony bardzo przenikliwe i wiedziałam, że On zna każdą moją myśl, motywację, wszystko po prostu, każdy szczegół mojego życia. A z drugiej strony miałam takie poczucie, że to spojrzenie jest pełne miłosierdzia i miłości, której na ziemi nie ma. I potem miałam też takie doświadczenie, kiedy, o którym też opowiadam tutaj na YouTube w filmie, także zapraszam. W każdym razie miałam takie doświadczenie, że zobaczyłam Pana Jezusa tuż przed sobą, sta, stał z aniołami ze swojej prawej i lewej strony. I pamiętam, że to, co czułam tak fizycznie, to była miłość wokół mojego ciała, w, w powietrzu, i, która wypełniała również całe moje wnętrze. To była miłość, której tutaj na ziemi nigdy nie doświadczyłam. I, i często opowiadam o tym, że nawet jeśli sumuję miłość moich rodziców, tych, którzy mnie kiedykolwiek kochali, mm, razem, to, to jest nic w porównaniu do tego, co czułam wtedy. Miłość była wokół mnie w powietrzu i była w moim ciele. Czułam, jak Jezus mnie kocha i pragnęłam <laughs> wtedy umrzeć, żeby być już tylko z Nim. Nie myślałam po prostu o tym, że no jestem jeszcze młoda, że mam życie przed sobą, że ktoś by za mną płakał. Nie. Spotkanie Jezusa to było tak cudowne doświadczenie, tak pełne miłości i ta miłość była tak intensywna od Pana Jezusa, że ja nie chciałam już niczego. Dla mnie już nie było ważne, że moje życie mogłoby się skończyć tu i teraz. Ta historia jest po prostu niesamowita i dalej mam ciarki, jak ją opowiadam. Zostaw serduszko w komentarzu, jeśli chcesz, abym opowiedziała więcej na ten temat. Chętnie się podzielę.